Otóż, kochani, jak widzimy, astrolabium była do określania pozycji na morzu i nie tylko. Kochani, do 18. wieku. A potem, jak już Józiu wspomniał, zapanował sekstant. I do dzisiaj dnia panuje, ale został zapomniany. Znowu został zapomniany, bo co go, prawda, objęło? GPS go zrujnował. I boleję nad tym, że panowie oficerowie, których już miałem na statku, prawda, niedouczeni byli, jak zrobić pozycję. Niedouczeni, bo widzieli w GPS-ie napisane i wystarczyło przeczytać i zrobić kropkę na mapie. Kochani, ale to się może zmienić, bo nagle ktoś nam wyłączy, tfu, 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 ten GPS. I co się wtedy stanie? Co się wtedy? Wielki, wielki bałagan, wielki bałagan, kolizja za kolizją na morzu i nie trafimy nigdzie. Może trafimy my z Józiem, jak nam dadzą astrolabium albo sekstant. Kochani, a tu właśnie moje krótkie opowiadanie, opowiem o tym, jak wchodziłem bez GPS-u sekstantem na Amazonkę. Krótko, jak za Kolumba, na nosa. Kochani, na nosa, bo nagle w północny Atlantyk, na Atlantyku, właśnie środkowy Atlantyk, jak dostałem: „Idzie pan, panie kapitanie, na Amazonkę”. No ja mówię: „Ładować tam wytłoki”. No, a statek nazywał się Kopalnia Ziemowit. No, to idę, tylko mówię: „Panie drugi, wyciągnij pan mapę na Amazonkę, bo jeszcze tam nie byłem”. A pan drugi mówi: „Panie kapitanie, takowej mapy nie mamy. Mamy generalkę taką, <laughs> ale tam na tej generalnej mapie nic nie widać”. No to ja mówię: „No to jak wjedziemy? Jak wjedziemy na tę Amazonkę? No jak? Tak jak Kolumb”. No co prawda w 1500 tam, prawda, jeden odkrył Amazonkę, to ja mówię: „Panie drugi, bo odkryjemy ją na nowo w takim razie”. I tu jest to właśnie, nie było u mnie GPS-u, ale był sekstant. I ten sekstant nam pomagał, żebyśmy trafili na tę Amazonkę, ale to mało. Trafiliśmy na tę Amazonkę, bo od czasu do czasu są chmurki przecież i nie widać gwiazd. I wtedy się jedzie na tak zwanej zliczonej pozycji, prawda? Zliczonej. I albo się zliczy dobrze, albo się zliczy źle. A tu wziąłem locję, I zacząłem ją studiować i, kochani, włosy mi stanęły dęba, jak zobaczyłem, co to jest Amazonka. Amazonka. Poczytałem, a to, kochani, największa pod względem obszaru rzeka świata. A jej źródła w Andach peruwiańskich na wysokości 5597 metrów, a ciągnie się na obszarze 6,4 tysiąca kilometrów. 6,4 tysiąca kilometrów, nie wiem, czy macie wyobrażenie, to tak gdzieś z Uralu do Gibraltaru.
Z Polski do
Nie? Ciekawostka, prawda? Amazonka ma 120 dopływów, a te dopływy niektóre, nie, 200 dopływów, 180 to są powyżej 1500 do 3000 kilometrów. To skąd? 3000 to tak jak ze Szczecina do Gibraltaru z kolei. Nie? To taka rzeka, a toczy wodę 350 tysięcy <laughs> ton metrycznych na sekundę wtacza do Atlantyku. Na jaki? Na 400 kilometrów jeszcze widać, jak Amazonkę widać w Atlantyku. 400 kilometrów. To ile? To 400 kilometrów, tak ze Świnoujścia do Sztokholmu. Prawda? Tak, że jakbyśmy mieli taką Amazonkę, to by nam zasłodziła cały Bałtyk. To takie krótkie wyobrażenie Amazonki, bo Amazonki, jak się na nią wpływa, to nie widać, bo delta Amazonki to 150 kilometrów. Brzegów nie ma, prawda? W środku Amazonki są jakieś 20 kilometrów od brzegu do brzegu. No czasami jest <laughs> widać brzeg bliżej jednej. Mógłbym tak opowiadać o Amazonce dalej i dalej, co to za niesamowita Amazonka. A w niej wszystko, co w morzu i wszystko, co w rzece. Ryby i takie, i takie, morskie i rzeczne. Dlaczego? Bo od czasu do czasu jest przypływ, a ten przypływ leci w górę rzeki 20 kilometrów na godzinę, fala 3-metrowa.
Trzy razy w roku jest taki przypływ, który osiąga, jeszcze daje 15 metrów wody więcej. To wyobrażacie sobie. A głębokość tam w Amazonce o 80 metrów czasami, a czasami płytko mielizny. A Amazonką płyną wyspy. Płyną wyspy, bo urwały się gdzieś z buszu i płyną wyspy. Ale jest jedna wyspa, 48 tysięcy metrów kwadratowych ma, największa wyspa świata. Na Amazonce. To tak jak na przykład dwa Pomorza Zachodnie, wysepka. Teraz już wiemy, jaka to jest Amazonka, prawda? Prawie wiemy, bo jak się już trafi na tą Amazonkę, na szczęście zrobiliśmy mapę. Mapę swoją. Mapę Amazonki z locji. Narysowaliśmy swoją mapę. Panie profesorze, ciężko, prawda, taką mapę zrobić, nie? Trzeba wyczytać się, to wszystko tam je umieścić i tak dalej. I wjechaliśmy, no, a wjechaliśmy, gdzie nie było widać Amazonki, ale widać było bojki wejściowe, gdzie okazało się, że jakbyśmy nie trafili w te bojki, to była po boku mielizna. Trzeba było wjechać na tor, taka potężna Amazonka na tor. A potem co? No wjeżdżamy i nagle jestem w środku i jadę 12 godzin bez pilota. Te 12 godzin. U nas w Szczecinie się jeździ 5-6 godzin. Ja byłem pilotem, prawda? To wyprowadziłem i wprowadziłem 1000 statków w Szczecinie. Tam 12 godzin trzeba jechać w górę rzeki bez pilota, dopiero można dostać pilota, a dalej potem jechaliśmy jeszcze 3 dni.